Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
International Engine of the Year to coroczne wydarzenie, w którym biorą udział dziennikarze i producenci samochodów z całego świata. Wydarzenie jest w całości organizowane przez Wielką Brytanię od 1999 roku i jest prowadzone przez międzynarodowe jury dziennikarskie, które przyznaje nagrody dla najlepszych silników roku na podstawie różnych cech w określonych kategoriach. Międzynarodowy silnik roku, najlepszy nowy silnik, najlepszy silnik pod względem oszczędności paliwa, ekologiczny, najlepszy silnik pod względem osiągów, najlepszy silnik o osiągach poniżej 1L, najlepszy silnik o osiągach od 1,0 L do 1,4 L, najlepszy silnik o osiągach od 1,4 L do 1,8 L, najlepszy silnik o osiągach od 1,8 L do 2,0 L, najlepszy silnik o osiągach od 2,0 L do 2,5 L, najlepszy silnik o osiągach od 2,5 L do 3,0 L, najlepszy silnik o osiągach od 3,0 L do 4,0 L, najlepszy silnik o osiągach powyżej 4,0 L, najlepsza koncepcja, najlepsze ekologiczne wydarzenie. To z roku na rok zyskuje coraz większy wpływ na rynek motoryzacyjny i jest obecnie postrzegany jako prawdziwy bodziec do produkcji coraz wydajniejszych silników. Nagroda i epoty i ranking producentów. Oto klasyczne zestawienie najczęściej nagradzanych producentów samochodów, a zwłaszcza silników wszechczasów. BMW 55 nagród Volkswagen, Audi 26 Toyota 22 Honda 22 Daimler 9 Fiat, Alfa Romeo 7 Ferrari 6 BMW PSA 5 Ford 4 Mazda 4 Porsche 3 PSA, Peugeot Citroen 3 GM 3 Subaru 2 najlepszy silnik roku 2019 poniżej 150 km. Jury składające się z 70 dziennikarzy motoryzacyjnych z nie mniej niż 31 różnych krajów przyznało Fordowi EcoBoost 1.0 imponujące 145 punktów, co dało mu pierwsze miejsce w kategorii najlepszego silnika roku poniżej 150 km, 26 punktów więcej niż BMW, PSA Group, Toyota, Lexus i Volkswagen. EcoBoost 1.0 zawsze był kompaktowym silnikiem, który był w stanie wpływać, a nawet przewodzić trendom w branży dzięki odpowiedniemu połączeniu właściwości jezdnych, osiągów, wygody, komfortu i technologii. Właśnie dlatego EcoBoost 1.0 zdobył tytuł Międzynarodowego Silnika i Układu Napędowego roku 2019 w swojej kategorii i będzie również towarzyszył elektryfikacji Forda. To już 11 nagroda i epoty dla tego silnika Forda od czasu jego wprowadzenia na rynek. Ogólny zwycięzcą w latach 2012 rok, 2013 rok, 1014 dwu najlepszy nowy silnik 2012 rok, a WordPress Commenter Hello World.